Dobry wieczór Państwu. Dziękuję za zaproszenie. Przede wszystkim gratuluję panu profesorowi Roszkowskiemu książki. Cieszę się, że powstała, ale rozdumiewająca jest siła tego miasta, prawda? Wystarczy powiedzieć Lwów i tłumy zjawiają się natychmiast starych, młodych, średnich. Niezwykłe to jest. Proszę Państwa, no ja mam, ja bym wolał mówić o Lwowie, ale poproszono mnie, żebym mówił o, o męczeństwie i jak ono jest postrzegane. Właściwie no, odpowiedź jest prosta. Nie jest. W tym momencie mogę podziękować i wrócić no, ze stół. Ale, ale no, parę słów chciałem powiedzieć mimo to. Dlaczego nie? Jak to jest z tym męczeństwem i współczesną Europą, czy szerzej współczesną kulturą zachodnią? Męczeństwo to w ogóle nie jest słowo z języka, który, który jest używany w, w dzisiejszym świecie. W dzisiejszym świecie człowieka postrzega się jako taką istotę, która szuka przyjemności i unika przykrości. Szuka rzeczy miłych i unika tego, co niemiłe. No więc widzicie Państwo, męczeństwo tu kompletnie nie pasuje. Ale z drugiej strony jest coś takiego jak ofiary męczeństwa w świadomości dzisiejszego człowieka, Zachodu, dzisiejszego Europejczyka. Przy czym to jest dość szczególna lista i ona jest krótka i zamknięta póki co. To są ofiary Holokaustu, ofiary kolonializmu, ofiary rasizmu, no jeszcze coś mógłbym dodać, ale to, to jest mniej więcej to, to są te ofiary, które mają z różnych względów, prawda, mają zagwarantowany ten, ten, ten status męczeństwa. Polaków tam nie ma.
I jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie sposób postrzegania nie, nie tylko Europy Wschodniej, ale historii Europy Wschodniej. Otóż w stereotypie, który obowiązuje w dzisiejszym świecie, historia Europy Wschodniej to jest historia zmieniających się arbitralnie granic, przesuwania się ludów, narodów. Także właściwie nie wiadomo, co jest czyje i nie wiadomo racja po której jest stronie. Dla moich kolegów, pamiętam kolegów polityków z Europarlamentu, z Europy Zachodniej, pamiętam spotkanie, tak zwane dni studyjne w Wilnie i dla nich było właściwie wszystko jedno, czy ten to Wilno to jest litewskie, czy ono jest polskie, ale tak naprawdę to w większości wydawało się, że ono jest rosyjskie. Że to jest takie stare rosyjskie miasto. Nawet mi tam pokazywali na te archiwie. Pan, pan, niech pan popatrzy, mówi, to, to jest takie typowe dla rosyjskiego miasta. Więc y, y, te wszystkie nasze opowieści, e, a akurat wtedy na tym wyjeździe w Wilnie był nasz kolega Polak z rodziny, prawda, wileńskiej, więc on bardzo tak emocjonalnie i ze wzruszeniem opowiadał o tych wszystkich miejscach, o, o kościołach, ale widziałem, że, że ci nasi koledzy z, z części zachodniej Europy jak się patrzyli, no, słuchali, oczywiście mówili tak, tak, to straszne, ale wiedziałem, że do końca nie byli pewni, jak to naprawdę z tym, z tym Wilnem było. Więc to sprawia, że jest niesłychanie trudno przebić się z tymi naszymi opowieściami. My już wiemy, bo to jest wymagana i trochę i zmiana języka, i zmiana stereotypów, i, i ignorancja o, oczywista. Więc je, jest resort kultury i w ogóle te środowiska konserwatywne czy prawicowe już dawno wyszły z takim hasłem, że trzeba, że można oddziaływać przez kulturę popularną, ponieważ kultura popularna to jest ta kultura, która jest konsumowana dzisiaj masowo, więc przez kulturę popularną można tę naszą opowieść rozpowszechniać. I to jest oczywiście, jak, jak sądzę, pomysł dobry. On nie jest wcale łatwy w realizacji, ale to jest pomysł e, dobry. I jak myślę właśnie o, o Lwowie i o obronie Lwowa, no to jest idealny temat na, nie wiem, dzieło filmowe, na serial, bo jest, jest dramatyczne, jest to historia bardzo dramatyczna, jest to historia głęboko moralna, patriotyczna i też się dobrze kończy. No ja wiem, z tym dobrym końcem to... No ale do pewnego momentu się to dobrze skończyło, prawda? I też no, trzeba mieć takie opowieści, nawet jeżeli wiemy, że dalszy ciąg jest nie, nieprzyjemny. Ja tylko przypomnę pana Tadeusza, który kończy się bardzo optymistycznie. Przecież niezwykła wielka radość, bo Polska już, już się odrodzi. Wiemy wszyscy, że sto lat trwała później jeszcze niewola, ale w dalszym ciągu czytamy te ostatnie księgi pana Tadeusza z wielką radością. Więc to ma oczywiście pewien aspekt polityczny. O tym mówił pan minister Szczerski. I zgadzając się ze wszystkim, co on powiedział, że polityka zagraniczna powinna być odpowiedzialna, to przecież nie mówimy tu o polityce zagranicznej, mówimy tutaj o twórczości artystycznej. A część twórców, czy spora część nawet twórców czuje się politycznie bardzo zobligowana, że nie wiem, powstanie filmu o, o obronie Lwowa byłoby aktem politycznie wrogim i zagrażałoby stosunkom, relacjom polsko-ukraińskim. Ja myślę, że to jest zły trop myślowy, że tak być nie powinno. I ten świat, którego już nie ma, o którym pan profesor Roszkowski mówił, ten świat powinien zostać odtworzony, powinien zostać odtworzony dla nas, ale także no, dla tych, którzy yy, będą mieli okazję zetknąć się z polskim doświadczeniem. Ja bym chciał oglądnąć film czy przeczytać książkę współczesną, której akcja toczy się na Kresach. Chciałbym przeczytać jakieś opowieści o Stanisławowie, o Wilnie, o Grodnie. Ja bym chciał, żeby to był nurt Jakiś ważny nurt polskiej twórczości artystycznej, popularnej albo mniej popularnej, ale żeby to było, bo jest to, jest wielka potrzeba, wbrew temu, co pan prezydent Krakowa mówi. Jeżeli państwo na hasło Lwów zjawiliście się tutaj natychmiast, bez wahania, to znaczy, że jest potrzeba taka i tylko no, trzeba się starać, żeby stworzyć warunki i może jakoś zainspirować, żeby ta potrzeba była zrealizowana. Czy to się przełoży i w jakim czasie przełoży się to na inne postrzeganie polskiej historii, tego oczywiście wiedzieć nie mogę, ale trzeba próbować, bo jeżeli nie będziemy próbować, a spotkamy się tu za trzydzieści lat, żeby porozmawiać o Lwowie, a spotkamy się na pewno przynajmniej w tak licznym, jeśli nie liczniejszym gronie, to na pewno nie będzie lepiej, tylko gorzej. A chodzi o to, żeby było lepiej. Dziękuję.